Siostry i bracia, i tak oto rozpoczęliśmy Wielki Post Anno Domini dwa tysiące trzynaście. Właśnie kończy się pierwszy tydzień tego szczególnego czasu łaski. Jak go przeżywamy? Czy zwiększyliśmy wysiłki, by lepiej się modlić, więcej czytać Pismo Święte, lekturę duchową? Żeby więcej służyć innym? Żeby prosić Boga o jak najlepszego papieża na nasze szczególnie intensywne czasy? Dziś ponownie zagłębimy się w teksty Johna Henry'ego Newmana. Proponuję, by w tym Wielkim Poście podczas każdej konferencji wtorkowej wydobyć z nich refleksję o cierpiącym Zbawicielu pod jakimś jednym szczególnym kątem. Po to, by odkryć jakąś istotną, choć ukrytą, można by powiedzieć zapomnianą cechę osobowości Jezusa, która była integralnie związana z Jego życiem i którą winniśmy naśladować. Dzisiaj posłużymy się myślami zawartymi w kazaniach kardynała Johna Henry'ego Newmana przeznaczonych na Wielki Post. Rozpocznijmy od cytatu z jednego z nich. Newman mówi: W całej historii życia naszego Pana i Zbawiciela nie ma ani jednego momentu, który nie mógłby się stać przedmiotem niewyczerpanej medytacji. Wszystko, co go dotyczy, jest nieskończone. To, co odkrywamy w nim, jest zaledwie ślizganiem się po powierzchni tego, co będzie w pełni nam objawione w wieczności. Byłoby przejawem zarozumiałości, gdyby ktoś, kimkolwiek by on nie był, czy to świętym, czy uczonym doktorem, komentował słowa i czyny Jezusa w jakiś inny sposób niż poprzez medytację. Stąd jasne jest, iż medytacja oraz modlitwa myślna są zadaniem każdego, kto nosi w sobie pragnienie ożywienia wiary i prawdziwej miłości ku Niemu. Są w ciągu roku okresy wyjątkowe i do nich należy obecny szczególny czas Wielkiego Postu. Okresy, które zapraszają nas do starannego zgłębiania na tyle, na ile to tylko jest możliwe, wszystkich, a zwłaszcza najbardziej wzniosłych fragmentów Świętej Ewangelii.
Centralną tajemnicą naszej świętej wiary jest uniżenie się Syna Przedwiecznego i fakt Jego poddania się pokusom i cierpieniom, tak jak to opisuje Pismo Święte. Tajemnica ta jest jeszcze bardziej szokująca niż ta, która zawarta jest w nauce o Trójcy Świętej. Mówię bardziej szokująca, nie większa. Zresztą, jak moglibyśmy mówić o jakiejś mierze w rzeczach, które są zupełnie niepojęte i boskie? Tajemnica ta wprowadza nas w jeszcze większe zakłopotanie. Kiedy rozważamy misterium Trójcy Świętej, stwierdzamy, że przekracza ona nasz rozum. Równocześnie nie jesteśmy zdziwieni, że ludzki język nie jest zdolny wyrazić owej nieskończoności Boga. Tymczasem prawda o uniżeniu się naszego Pana jest nie tylko wielką tajemnicą, ale również słowa, które usiłują ją nam przybliżyć, są niepojęte. Powodują one w nas jeszcze większe zdumienie i ukazują, jak wielka jest nasza ignorancja w kwestiach natury i przyczyn jego uniżenia. Tutaj przerwijmy na chwilę lekturę, by zastanowić się nad przeczytanymi słowami. Uwaga Newmana skupia się na uniżeniu Syna Bożego. I to jest właśnie pierwsza cecha, jaka przycho- jaką przychodzi nam odkryć w życiu Jezusa Chrystusa. Uniżenie, pokora. Newman używa bardzo mocnego słowa, mówiąc, że jest to prawda szokująca. I to bardziej szokująca niż prawda o Trójcy Świętej. I rzeczywiście ma rację, gdyż prawda o istnieniu trzech osób w jednym Bogu jest dla nas być może, być może niezrozumiała, lecz nie powoduje jakiegoś wstrząsu, na przykład emocjonalnego. Przyjmujemy to jako wielkie misterium, które przynależy do natury Boga. Tymczasem, kiedy rozważymy, że ten Bóg, który jest Stwórcą wszystkiego, który jest wszechmocny, nieśmiertelny, przyjął ludzkie ciało, stał się embrionem, potem bezbronnym dzieckiem, a w końcu opluty, wyśmiany i zamęczony na śmierć, to rzeczywiście może, a nawet powinno przy, przyprawić nas o wielki wstrząs, wręcz szok, jeśli się do, dobrze nad tym zastanowić, oczywiście.
Już święty Paweł pisał w liście do Filipian. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi, a w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłuszny aż do śmierci i to śmierci krzyżowej. Czy dobrze się nad tym zastanowiliśmy? Nad tym nieskończonym uniżeniem się Boga, nad Jego pokorą? Newman przytacza dramatyczne porównanie z okrutnymi doświadczeniami, jakie ludzie przeprowadzają na zwierzętach. Obecnie różne ruchy na rzecz obrony zwierząt postulują, zresztą słusznie, konieczność chronienia ich przed zadawaniem niepotrzebnego bólu. I Newman pi- pisze: Wiecie, jak wielkiego horroru doświadczamy na wieść o okrucieństwach zadawanych zwierzętom. Czyż nie wzdrygamy się i czy po plecach nie przechodzi nam dreszcz, gdy słyszymy raporty o ty- tego typu praktykach? Lub gdy przeczytamy o nich przez przypadek w jakichś publikacjach? O tych bezbronnych, niemych ofiarach przytwierdzonych do muru, przekłuwanych, rozdartych, porzuconych w ostatnich chwilach swej egzystencji. A Jezus, posiekany przez bicze, przebity w swoich rękach i nogach, przygwożdżony do krzyża, porzucony, by stać się widowiskiem przechodniów. Newman rozwija przed czytelnikiem obraz Syna Bożego traktowanego stokroć gorzej niż zwierzęta przeznaczone do doświadczeń. Za tymi ostatnimi wstawiają się ekolodzy, obrońcy praw zwierząt. Za Jezusem nie wstawił się nikt. Zamęczono go gorzej niż psa, baranka Bożego, niewinnego, bez żadnego miłosierdzia. Oto uniżenie Boga. Jak pisał prorok Izajasz, On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści, a myśmy Go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie.
Dręczono go, lecz sam się dał gnębić. Nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją, tak on nie otworzył ust swoich. Przypatrzmy się w tej perspektywie naszemu życiu. Jak wiele w nim pretensjonalności, roszczeniowości. Domagamy się wielu rzeczy, narzekamy, jeśli ich nie dostaniemy. Żądamy uznania, akceptacji. Jeśli ktoś zwróci nam uwagę, obruszamy się, denerwujemy, myślimy, jak śmiał, nie zgadzamy się, obrażamy. Czy to jest w duchu Jezusa? On uniżył się aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Wielki Post to szczególny czas stanięcia w prawdzie. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny, pokorny sercem. Mówi dziś Jezus do ciebie i do mnie. Pokora to pierwszy warunek wszelkiej modlitwy i fundament życia duchowego. Bez niej człowiek szybko odpadnie. Jakże trudno wytłumaczyć tę cechę tym, którzy jej nie rozumieją, którzy być może nawet modlą się codziennie, nawet pół godziny, lecz nie są pokorni, którzy nie umieją, nie umieją przyjmować uwag, nie chcą służyć, którzy chcą zawsze postawić na swoim. Pycha to pierwszy z siedmiu tak zwanych grzechów głównych. To ona doprowadziła do upadku naszych prarodziców w ogrodzie rajskim. Uwierzyli, że będą tak jak Bóg, że będą znali wszystko. Tej samej pokusy doświadczył Jezus na pustyni. Gdy diabeł wziął go na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Dzisiaj szatan nie musi tak wyraźnie mówić nikomu do ucha. Wystarczy, że ukaże dobra tego świata, a ludzie sami za nimi biegną. Sami szukają pochwał, łatwego życia, jak największej kumulacji przyjemności. Wystarczy, że szatan przekona człowieka, jak ważny on jest, by złapać go w swoje sieci pychy duchowej.
Jakże wielu tam chrześcijan. Przez chwilę zastanówmy się nad tym, nad sobą w tym świetle. Jakże bardzo kompatybilne z rozważanym przez nas tematem brzmią ponownie zapiski Teresy z Lisieux z rękopisu C. Posłuchajmy jednej historii. Chcę Ci, Matko, podać jeden przykład, który zapewne wzbudzi Twój uśmiech. Pewnego dnia rano, a było to w okresie, kiedy znów chorowałaś na zapalenie oskrzeli, weszłam po cichu do ciebie, żeby zostawić klucze od komunijnej kraty, gdyż byłam wtedy zakrystianką. Prawdę mówiąc, wcale nie żałowałam tej okazji do zobaczenia się z tobą, przeciwnie, cieszyłam się z niej ogromnie, starałam się jednak tego nie okazywać. Lecz oto pewna siostra, powodowana świętą gorliwością, choć przecież lubiła mnie bardzo, widząc, że wchodzę do ciebie, zlękła się, że cię obudzę. Chciała więc zabrać mi klucze, ale byłam zbyt przebiegła, żeby je oddać i ustąpić jej swoich praw. Powiedziałam do niej możliwie najuprzejmiej, że i ja nie chcę ciebie obudzić i że to do mnie należy zostawić klucze. Dziś rozumiem, że lepiej byłoby ustąpić tej siostrze, która choć młoda wstąpiła do Karmelu wcześniej ode mnie. Wówczas jednak tego nie rozumiałam, to też upierałam się absolutnie, aby wejść do twojej celi za nią i wbrew niej, bowiem nie chciała mnie do ciebie wpuścić. No i nie trzeba było długo czekać na nieszczęście, którego chciałyśmy właśnie uniknąć. Posłyszawszy hałas, otwarłaś oczy. I wówczas, matko, wszystko spadło na mnie. Nieszczęsna siostra, której się opierałam, wystąpiła z długą mową, której istota sprowadzała się do tego. To siostra Teresa od Dzieciątka Jezus narobiła tyle rumoru. O Boże, jakaż ona nieznośna! I tak dalej. Ja, która odczuwałam coś dokładnie przeciwnego, byłam zdecydowana się bronić. Na szczęście przyszła mi do głowy genialna myśl, że jeśli zacznę się usprawiedliwiać, to na pewno stracę pokój ducha. Lecz czułam jednocześnie, że nie mam dość sił, by biernie słuchać rzucanych na mnie oskarżeń. Ratowała mnie więc tylko ucieczka. Jak pomyślałam, tak uczyniłam. Wyszłam po cichu, nie przerywając siostrze, która grzmiała niczym Kamila złorzecząca Rzymowi.
Uniżenie w codzienności. Oto prosty przykład. Prosty w teorii, trudny w wykonaniu. Zapyta ktoś, po co? Po co tak czynić? Odpowiedź jest jedna, bo tak czynił Jezus. Jak mówi Izajasz, nawet nie otworzył ust swoich. Jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. Tak samo czyniła Teresa. A ty, ja, przyjmowanie uwag, nawet niesłusznych, to najlepszy test, czy jesteśmy pokorni. Warto na to zwrócić uwagę w tym szczególnym czasie łaski. Nie tylko modlić się, Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego, ale żyć tym. Żyć w duchu służby, w duchu milczenia wobec uwag. Żyć w duchu zapomnienia o sobie. Teraz pozostajmy już sam na sam z Jezusem, medytując Jego uniżenie, Jego pokorę, Jego milczenie.